Niech gadają po prostu. Ja się cieszę, czy źle, czy dobrze, aby gadali. Ja im dziękuję za to. Ja im dziękuję, że oni mnie nominowali. Naprawdę ja się cieszę, zajebiście się cieszę. Bo z tego powodu ja jestem właśnie zapamiętywana z tego, e, wiesz co, ta dostała dychę i wypierdolili ją. Fajnie, cieszę się z tego powodu. Naprawdę zajebiście. Ja rosnę w tym momencie, kiedy oni mówią na mnie źle. Bez kitu. Ja w ogóle jestem zajebista. Fajnie, ja się cieszę, chłopaki, naprawdę dzisiaj im powiedziałam, że już nie chce mi się na was patrzeć. Ja się cieszę, cieszę się, że zobaczę moją mamę. Ja tak za swoją mamą tęskniłam, naprawdę. Ja się coś, ja codziennie...
A mama jest?
Nie, mama nie. I dobrze, ja nie chciałam, żeby mama była. Ketchup to mój przyjaciel, dawaj mi ten kurwa ketchup, człowieku. Uwielbiam ketchup. O, a, wy, a słyszeliście o tym, jak ja się codziennie ładowałam z Jolką, bo my jesteśmy pustaki.
Mhm.
Codziennie.
To fajne było.
Super, to było zajebiste. Marecki to wymyślił, o dwa kable, psychole. Ale słuchajcie, tego nie było widać, tego to może nie było na zewnątrz pokazane. Jak oni się irytowali, jak my wchodziłyśmy razem do pokoju i wiesz, kłótnie, same, my, my się nakręcamy kłótniami, ja się nakręcam kłótniami, ja się cieszę, ja zajebiście się cieszę, bo coś się działo. Oni byli za sielanką, wszyscy. Oni chcą zgody, pokoju, rodzina to siła, fajnie, cieszymy się, kochajmy się wszyscy jak bracia i siostry. Po co? Na litość boską, ja mam to na zewnątrz. Ja mówię, debile, prostacy, to jest reality show, na chuj tu przyszedłeś. A oni nie, oni wszyscy nie, ty jesteś wulgarna, ty jesteś taka nie taka, zobacz, odkąd tylko tu weszłaś, to się, to zmieniasz tutaj to nastawienie, Jolka się zmieniła o sto osiemdziesiąt stopni, tak na, taki na nią masz wpływ, a Jolka, o, wy jesteście klonem, jesteście klonami. Litości, ludzie. W ogóle oni myślą, że są fajni, naprawdę, no, no fajni, Przy, lekarz kazał przytakiwać, przytaknijmy, fajni byli. Ja w ogóle jestem zajebista. Sama zaprojektowałam strój. Widzieliście?
Który?
Ten, co mam na sobie.
Tak?
No przecież nie widzisz, kurwa, co to jest? Ja pierdolę, ludzie. Patrzcie. To jest spódnica, którą obcięłam.
No.
To wziąłam jako top na górę.
Mhm. A z czego to zrobiłaś?
Tak.
Z jakiegoś koca?
Spódnica, to była spódnica.
Ta spódnica, no.
Oczywiście to jest Dolce Gabbana. D G, co ty myślałeś? Hello. To jest D G z Włoch przywiozłam. I zobaczcie sobie. I pięknie wygląda. A to, to jest po to, żeby się gryzło z tym. Bo tak się łamie trendy.
Mhm.
Wiecie, o co chodzi?
Łamiesz trendy.
Tak, dokładnie.
Ale zimę mam, a ty jesteś rozebrana, wiesz, tam do golasa prawie.
Ale hello, proszę cię, no, no ale jesteśmy w takim, a nie innym miejscu i w takiej sytuacji się znalazłam, a nie innej, więc musiałam. Proszę cię. Fajnie, cieszę się, cieszę się. A spójrzcie jeszcze, co ja mam na sobie. Mam zebrę, a co niosłam?
Tak, pantera.
Panterę. Po co?
No, też się gryzie, pantera
A wiecie
Bo zebra
pantera.
dlaczego?
pożera panterę.
A, ale wiecie dlaczego to robię?
Odwrotnie.
Dlatego, że jakbym miała zebrę, to ludzie powiedzieli, ale zajebiście wszystko miała dopasowane, tak to powiedzą, ja pierdolę, jaka pojebana, tu miała zebrę, a tu panterę. Będą więcej gadać. I to właśnie mi o to chodzi, mi tylko i wyłącznie o to chodzi. Bez kitu.
Pełna prowokacja.
Totalna. No ja sama na to pracuję, ja, ja, ja wiem, o co chodzi, ja pierdolę, ja w psychologii idę. Zajebiście, ja uwielbiam rozmawiać z ludźmi, uwielbiam ich rozszyfrowywać, gadać, o, ja uwielbiam słuchać ludzi godzinami, bym mogła słuchać o ich problemach, o jakiejś patologii społecznej, o wszystkim, co się w ogóle dzieje. Kocham to. Ja się zajebiście w tym czuję, naprawdę.
Oprócz tego, że mam I Q tam zjebane, to wszystko jest okej. Ja w ogóle jestem zajebista. Nigdy nie płaczę.
Nic cię nie złamie.
Płakałam raz w życiu na pogrzebie brata. Mojego. Tak to nie. Teraz mogę o tym gadać, o tym otwierać się i nic. Totalnie, no każdy jest inny. Ja mam tak silną psychikę, że to w ogóle mało powiedziane, nic nie jest w stanie mnie zniszczyć. Żadne słowa, żadne w ogóle... Pobij mi, ja się chyba nie popłaczę. Bez kitu. Mój, jak to się nazywa? Mój woreczek, coś tam... Coś tam jest, że nie ma się woreczka, bo tam gdzie są łzy. Głupoty. Na szczęście powiem tak, wam tak. To, że rzucałam nimi, w nich obelgami i ich obrażałam, to nie znaczy, że ich nie szanowałam. Każdego człowieka szanuję. A że byliśmy w takim, a nie innym miejscu, to byłam taka, a nie inna.
No a skoro jesteś takim dobrym psychologiem, to musisz powiedzieć.
Ja w ogóle jestem zajebista. Nie, nie, nie. Wiesz co, to jest cholernie ciężko ocenić tak naprawdę, kto wygra to wszystko. Ja nie wiem, jak, jak, jak tam dochodzi się do finału, jak to wszystko ma wyglądać. Ale mam nadzieję, że w finale będzie Marecki. Nie chciałabym w finale ani Jolki, ani Adiego, bo Izy to, to totalnie też nie, oni nie chcą tych pieniędzy. Niech wygra osoba, która naprawdę tego chce i pragnie, tego, wiesz, bo coś tam poszło, jakiś cel miała w życiu, a te osoby nie chcą tych pieniędzy, no to po co? Po co na chuj się tam zgłosiłaś? A, tak sobie, bo nie miałam co robić. Skoro byłaś dyrektorem kasyna, tego, solarium, wszystkiego, to po co rzucasz takie zajebiste życie i idziesz do reality show się pchasz? No po co? Sama sobie zaprzeczę tak naprawdę, ze skrajności w skrajność. Niepotrzebne to jest. Gubi się w tym, co mówi, to jest bardzo przykre. Ja nie wiem, czy się chcę z tym dzielić z ludźmi. Mi jest dobrze samej ze sobą i, i to jest fajne. Fajne, zajebiste to jest. Jezu, jak ja się cieszę, że... Nawet nie wiecie, jak ja się zajebiście cieszę, że ja tutaj jestem.
<laughs> Czemu?
Bez kitu, no bo ja dzisiaj mówiłam o wyjściu. To się czuję, wiesz o tym? To się zajebiście czuję, kto wyjdzie. I wiedziałam, że jak wyjdę, to będzie, będę miała największą ilość głosów, żeby opuścić dom. A miałam zajebiście dużą, widzieliście minus pięć przecinek sześć. A wszyscy mieli minus zero przecinek jeden, zero przecinek trzy.
Mhm.
To jest fajne. Tak to spadam do domu, do mamusi mojej kochanej, żeby się przytulić. Boże, nie mogę się doczekać. W jej koszuli nocnej przespałam tam, żebym ją czuła. Ja uwielbiam, ja jestem tak zżyta ze swoją mamą, że to w ogóle na, na, mało powiedziałam, to jest moja najlepsza przyjaciółka. Kocham ją ponad życie. Ładnie wyszło, prawda? O, dobrze, jak on ma na imię?
Bogdan.
Bogdan. Bogdan jest zajebisty kolo. Piękne zdjęcie mi tu zrobił. O to też. Cipkę mi było widać, pedofil jeden.
Cześć.
Właśnie cię, cię wyzywałam.
Chodź, opierdol zaraz.
Chodź, cię opierdolę, kurwa, tutaj.
Jutro osobiście dla Joanny.
Tak.
Zdjęcia?
Nie.
A co to jest?
To?
Co?
Wyzwałam cię, że jesteś plackiem. Wiesz dlaczego? Zobacz, co zrobiłeś. Zobacz, jakie chujowe, pierdolone zdjęcie dałeś tutaj. Przez to, kurwa, wyleciałam. Przecież widzowie, patrząc, pierwsze wrażenie jest najważniejsze dla widza. Spójrzcie, jakie zajebiste jest zdjęcie. Dlaczego nie umieściłeś tego zdjęcia?
Ja? Ja się na internecie nie znam. Ja nie wiem, czy ona dobrze stoi, czy do góry nogami.
Ale wiesz co, wyszczupliłeś mnie. No Jezu, jesteś dzikusem zajebistym.
To ja sobie...
Uważaj.
Kurwa.
No zajebiście.
Ja w ogóle jestem zajebista.